Zajmiemy się dzisiaj opcjami prywatności na Facebooku. Każdy z nas ceni sobie prywatność i na pewno przydatną opcją, którą dzisiaj poznamy w Facebooku, jest tworzenie list. Jak to działa? Tak, jeśli do takiej listy wrzucimy sobie na przykład Kowalskiego i Kowalską, to te dwie osoby nie będą widziały to, co piszemy na tablicy. Jak zatem takie coś ustawić? Przejdźmy może do Facebooka i będzie interesowało nas przede wszystkim menu po lewej stronie, które jest, czyli tutaj, ten obszar. Drodzy Państwo, musimy mieć po lewej stronie coś takiego jak znajomi. Ja się przekonałem na tym moim profilu, gdzie mam dopiero jednego znajomego, że tej opcji tutaj znajomi nie mam. Dlatego podejrzewam, że ta opcja się pojawi, jak uzyskamy większą liczbę znajomych. Podejrzewam, że ponad dwudziestu musimy mieć, aby to wszystko się nam poodblokowywało w tym menu. Czyli Facebook działa tak bardziej, no, że my stopniowo dostajemy coraz więcej możliwości. Kiedy już będziemy mieli większą ilość znajomych i pojawi się opcja znajomi, to wiele osób myśli, że grupy pomogą nam tutaj w tworzeniu tych właśnie grup, ale nie, drodzy Państwo, my musimy najechać na znajomych, tak aby pojawiło się tutaj więcej, bo to więcej znika, jak odjadę, jak, po, jak, jak tutaj wskoczę, więcej się pojawia. O, odjeżdżam, nie ma i to jest dość istotne, wiele osób tego nie widzi. Ja y, tutaj kliknę w to więcej obok znajomych, aby przejść do takich tutaj opcji, jakie są widoczne. I mnie interesuje tutaj ten przycisk utwórz listę. On tutaj jest najważniejszy, ponieważ ja sobie tu w niego kliknę i mogę stworzyć sobie listę. No, prosty przykład, tak? Jak to ludzie wykorzystują, ale jak Państwo sobie to wykorzystają, to już będzie zależało i wyłącznie od Państwa. Dobrze. Kliknąłem w utwórz listę, pojawiło się menu. Ja sobie stworzę na przykład służbowe. Służbowe. Będą to moje kontakty służbowe, tak? Bo nie chciałbym, że wstawiam na przykład sobie zdjęcie na tablicę z imprezki jakiejś i mi osoby z kontaktów służbowych moich widzą to, tak? No to tworzę sobie służbowe kontakty i teraz powrzucam tutaj yy, osoby. No na przykład Jan, Jana Kolorowego wrzucę. Powiedzmy, że to będzie mój współpracownik, tak? No i wrzucę sobie na przykład tutaj jakiegoś pana, tak? Pierwszego lepszego, tak? Przykładowo. I robię utwórz. Stworzyłem listę o nazwie służbowe w tym momencie.
I ta lista służbowa zawiera dwóch członków tutaj, tak? Pana Jana kolorowego i jakiegoś tam jeszcze pana, którego tam umieściłem. I pokażę Państwu raz jeszcze, tak? Ja kliknąłem w znajomy, znajomi, znaczy kliknąłem, najechałem na znajomi, kliknąłem w więcej i wcisnąłem utwórz listę, tak? Wprowadziłem w pierwszym polu nazwę listy służbowe i tu zacząłem wpisywać członków. Tylko proszę zobaczyć, jak ja wpisuję członków, Jan, tak? To ja wpisuję Jan, a resztę już wybieram sobie z menu, tak? Klik i już Jan jest na liście. Ok, ja teraz anuluję to, bo ja już listę mam służbową stworzoną. A teraz powiemy sobie, w jaki sposób stworzyć ograniczenia dla tych służbowych naszych. Wracamy na stronę główną. Jak wiemy, drodzy Państwo, o czym teraz myślisz, tu na samej górze mamy coś takiego. Ciach, tak, widzimy w tym miejscu. O czym teraz myślisz? No, ja sobie mogę napisać e, hej, byłem na fajnej, może, to, może nie, no bez przesady, tak? Ale fajna impreza, tak? Impreza. No, to mi się przestawiły litery, ale fajna impreza. Wczoraj, tak, i na przykład jakieś zdjęcie sobie wstawię, tak? Załóżmy, yy, kliknę tutaj w fotkę, znaczy w aparat, tak? Wybiorę sobie jakieś zdjęcie z obrazów. Tam we wcześniejszych filmach Państwo mają w jaki sposób to robić. No powiedzmy, że to była jakaś impreza, tak? Wstawię o, o owieczkę, bo tutaj nie mam żadnych zdjęć z imprez w tym momencie. Tak. I teraz, drodzy Państwo, proszę zobaczyć. Tu na dole mamy coś takiego, że to jest publiczne. I to widzą wszyscy. Ci, którzy nas znają, to znaczy mają znajomych, i ci, którzy nawet nie mają nas znajomych, to też to widzą. Bo to, bo ten wpis będzie publicznym wpisem. I teraz proszę zobaczyć, jak ja rozwinę to, to ja mogę zrobić, że tylko znajomi. I w tym momencie, jak ja wybiorę że znajomi, to tylko i wyłącznie znajomi będą wiedzieli, że ja to napisałem tutaj. Jeżeli ja wybiorę tylko ja, no to robię sobie wpis, tak? W sumie ja nigdy z tego nie korzystałem, nawet prywatnie, tylko ja. Po co wdawać wpisy dla siebie? No, no może ktoś ma. Nas będzie interesowało, drodzy Państwo, ustawienia niestandardowe. Ja kliknąłem w to oczywiście. I teraz udostępnij to użytkownikom. Ja tak mam zawsze ustawione prywatnie, że te osoby lub listy znajomi, czyli w tym momencie, jak ja mam tu wybrane znajomi, to ten post o tej imprezce zobaczą znajomi Znajomi oznaczonych osób mogą zobaczyć, czy jak ktoś na tych zdjęciach nas pooznacza, te osoby, no to on, oni to zobaczą. No, ja tutaj bym to wyłączył, tak? Na, żeby za dużo ludzi nie widziało, tylko moi znajomi. I teraz nie udostępniaj tego i my możemy tu wymienić sobie na przykład Kowalskiego jakiegoś, tak, Jana Kolorowego mogę tu wymienić, że mam mu nie udostępniać, tak? Ale nie, nie tędy droga. My stworzyliśmy listę, gdzie już tam będzie załóżmy pięćdziesiąt osób, tak? Ja akurat na tej liście mam dwie. Więc ja zaczynam wpisywać tutaj S, L, U, Ż i proszę zobaczyć, służbowe już mi tu wyskakuje w podpowiedziach. Klikam i w tym momencie działa to tak, że znajomi zobaczą ten wpis o imprezce, ale nie zobaczą go ludzie, którzy są w służbowych. A w służbowych dodałem wcześniej Jana Kolorowego i e, jakiegoś tam pana, tak? Bo wiadomo, o co chodzi. I w tym momencie, jak ja zrobię zapisz zmiany, proszę zobaczyć. Ustawienia niestandardowe. Jak najadę na to, znajomi z wyjątkiem służbowe. Czyli mogę sobie śmiało opublikować ten wpis. Oczywiście nie chcę teraz publikować, bo ja tutaj mamy jakieś kontakty, nie chcę wypisywać jakichś bzdur na tym koncie testowym, tak? Jak ja kliknę teraz w opublikuj, to w tym momencie zobaczą to tylko nasi znajomi, ale już osoby z listy służbowej nie będą tego widziały.